Cześć, tu Michał z M K H zero. Chciałbym Wam pokazać, jak kładę y, posypkę pod tory kolejowe. Użyję do tego balast Medium Dark Brown B siedemdziesiąt osiem y, firmy Woodland Scenic. Po posypaniu wykorzystam dwa pędzelki, jeden do makijażu, do mm, z grubsza, żeby wygładzić wszystko fajnie, a mały pędzelek cienki, żeby z podkładów zabrać y, drobne kamyczki. Następnie spryskam wszystko alkoholem izopropylowym, czysty alkohol, który pozwoli y, mi na to, że klej będzie się ładnie rozprowadzał, a klejem będzie Wikol rozrobiony z wodą i nakładany, nakładany na, za pomocą pipety. Tak, więc zapraszam do oglądania.
Tak to wygląda, krótka prezentacja już po ułożeniu posypki imitującej szuter na torach.